Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, na YouTubie albo na mojej stronie internetowej. Wszystko zależy od tego, gdzie ten film oglądacie. Przy okazji chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie kanału, zalajkowanie, pisanie komentarzy. Dodatkowo zapraszam na moją stronę internetową, gdzie zobaczycie więcej zadań, a dla tych, którzy wykupią dostęp, abonament, będzie dostęp do zadań premium. No to cóż, zaczynamy. Kolejne zadanie z niepewności pomiarowej. W przemyśle przyjmuje się, że masa atomu tlenu wynosi w nawiasie piętnaście przecinek dziewięć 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 plus minus zero przecinek trzy zero trzy U, gdzie U to jednostka atomowa. A masa Księżyca jest równa siedem przecinek trzy cztery siedem siedem plus minus zero przecinek trzy zero siedem razy dziesięć do dwudziestej drugiej kilograma. Który pomiar ma większą niepewność pomiarową? No, zastanówmy się. Pamiętamy, że z jednego z poprzednich filmów, że, filmów, że niepewność pomiarowa, no to jest ta, ona mówi, mówimy tutaj o niepewności względnej. Od tego będziemy szukać, niepewności względnej. W pierwszym przypadku, tam gdzie jest, a mówimy o masie atomu, czyli zaznaczmy, że to jest pierwszy przypadek, to ta nasza niepewność względna to będzie niepewność bezwzględna, czyli to tutaj, ta niepewność pomiarowa, tak, czyli jakaś tam dokładność, z jaką, jaką, z jaką zmierzono tą masę. No i to odnosimy zero przecinek zero zero trzy, tak, trzy zera i trójka do naszego wyniku. Wynik naszego pomiaru to jest piętnaście przecinek dziewięć dziewięć dziewięć. I to jest równe. No i uruchomimy kalkulator. Mamy tak. zero przecinek raz, dwa, trzy podzielone przez piętnaście przecinek raz, dwa, trzy. O, cik, jeszcze raz. zero przecinek raz, dwa, trzy. A, jeszcze trójka. Tak. Podzielone przez piętnaście przecinek dziewięć dziewięć dziewięć. To się równa jeden przecinek osiem siedem i tak dalej. Powiedzmy, że chcemy, yy, zróbmy to z dokładnością do trzech cyfr znaczących. Trzy cyfry znaczące, czyli raz, dwa, trzy. Trzy cyfry nas interesują, to odcinamy. No jak tutaj mamy piątkę, no to zaokrąglamy to do jeden przecinek osiemdziesiąt osiem. A e do minus piątej to znaczy, że to jest jeden przecinek osiemdziesiąt osiem będzie razy dziesięć do minus piątej. Czyli mamy w przybliżeniu jeden przecinek osiemdziesiąt osiem razy dziesięć do minus piątej. I taka jest niepewność pomiarowa. Nie będziemy jej wyrażali w procentach, tylko właśnie tak bezwzględnie, względno, no bez takiej liczby. Taka jest niepewność pomiarowa naszego, naszego, naszego pierwszego pomiaru, czyli atom tlenu. Z taką niepewnością pomiarową jego masa jest zmierzona. Teraz przejdźmy do drugiego, czyli mamy księżyc z jakąś dokładnością i pytanie jest, z jaką on niepewnością pomiarową, z jaką niepewnością pomiarową jego masa została wyznaczona. Otóż robimy tak samo, ale właśnie zastanówmy się, dobra, no to, to co ja mam tutaj z tym zrobić? Popatrzcie, no to jest generalnie jakbyśmy opuszczali nawias, tak? Czyli wymnażali to plus minus i razy to. No to bierzemy sobie pierwszą część, tak jak tutaj mamy tą naszą niepewność bezwzględną i robimy niepewność względną, czyli niepewność pomiarową i zero przecinek zero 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 siedem razy dziesięć do dwudziestej drugiej przez siedem przecinek trzy cztery siedem siedem razy dziesięć do dwudziestej drugiej. No i to nam się skraca. No i tu już widzimy, jak to, jak to właśnie, jak to właśnie wygląda. I to będzie w przybliżeniu. I teraz sobie użyjemy kalkulatora i obliczymy, jaki w przybliżeniu będzie wynik tego naszego pomiaru. Dobra, czyli mamy przecinek raz, dwa, trzy, siódemka podzielone przez siedem przecinek trzy cztery siedem siedem. To się równa i tutaj mamy, jak widzicie, dziewięć, trzy cyfry znaczące, czyli dziewięć pięćdziesiąt, tutaj jest szóstka, dziewięć pięćdziesiąt trzy razy dziesięć do piątej, czyli dziewięć przecinek pięćdziesiąt trzy razy dziesięć do minus, nie piątej, tylko do minus piątej. Taka jest niepewność pomiarowa pomiaru masy Księżyca. No i widzimy, że drugi pomiar ma większą niepewność pomiarową, względną. Tutaj właśnie w tym zadaniu wchodziło o niepewność pomiarową względną. A co to oznacza? No wydawałoby się, jak ma większą niepewność, coś, czyli z większą precyzją. Otóż nie. To oznacza, że tutaj jest mniejsza precyzja, czyli bardziej precyzyjnie jest, co ciekawe, zmierzona masa atomu tlenu.
No i dobrze, że jest to bardziej precyzyjnie zmierzone, dlatego że ma to wpływ chociażby na produkcję no, leków, tak? Gdzie musimy wiedzieć dokładnie, jaką masę mają poszczególne atomy, abyśmy mogli w sposób właściwy zaprojektować i wytworzyć lek. Także cóż, zapraszam na, zapraszam na, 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 na mój kanał, na moją stronę internetową. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Napiszcie też, co chcielibyście jeszcze ewentualnie więcej e, zobaczyć. Także cóż, dziękuję Wam. Zapraszam na kolejne filmy z matematyki i z fizyki, które znajdziecie na moim kanale, a więcej treści, w tym treści premium, są na stronie, mojej stronie internetowej w w w kropka matematyka oswojona kropka p l. Także dziękuję, powodzenia i do zobaczenia.